Good morning, Ernest. Mieliśmy porozmawiać o czymś ważnym.
Tak, sir. Chodzi o tanki.
Zbiorniki? Chcesz ze mną rozmawiać o zbiornikach?
Nie, nie, tank to jest tylko przykrywka. Zaraz przedstawię panu mój najnowszy projekt, który odmieni oblicze tej wojny.
Słucham, Swinton.
Oto nasz najnowszy wynalazek, czołg Mark I.
Bunkier z kołami z tyłu?
No, może rzeczywiście tak wygląda, ale zaraz przedstawię, jak to działa. Naprawdę zrobi niesamowite wrażenie na Niemcach. No to tak, tutaj są umiejscowione, tu i z drugiej strony, armaty kaliber 57 mm. W tym miejscu są trzy karabiny maszynowe Hotchkiss. Planujemy też inną wersję wyposażoną w same karabiny maszynowe. Będą one właśnie tam, gdzie armaty.
Taka kupa żelaza? Jak to się będzie poruszać? Konie to pociągną?
Nie, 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 nie. W środku będzie jeszcze silnik gaźnikowy Daimler o mocy 105 koni mechanicznych.
Ile to waży?
Dokładnie nie wiemy, ale bez załogi jakieś 25-26 ton.
Oh my god! I to na pewno będzie jeździć?
No na początku nie za szybko na pewno. 5-6 km na godzinę maksymalnie. Ale bunkier w ogóle się nie przemieszcza. Proszę wyobrazić sobie przemieszczać się czymś takim niezniszczalnym po polu bitwy.
Titanic był niezatapialny. Każdy, kto miałby coś takiego, z pewnością wygrałby każdą wojnę. To nie może trafić w ręce wroga.
No po to tak przykrywka. Tank.
Nie przerywaj mi, Swinton. Nie wydaje mi się, żeby to miało w jakiś sposób pomóc. Ale dobrze, zbudujcie to, przeszkolcie ludzi. Chciałbym się mylić, ale pozostaję realistą.
Nie zawiedzie się pan, ruszam do realizacji projektu.
Brytyjskie czołgi podczas I wojny światowej pozytywnie zaskoczyły generała Haiga ze względu na swoją skuteczność. Niemcy próbowali się ratować. Chcieli się wyposażyć w tę zupełnie nową broń. Już w 1916 roku utworzono komisję techniczną, która miała spowodować konstrukcję własnego czołgu.
Tragedia, tragedia. Te durnie z Anglii wpadły na taki pomysł. Jeszcze perfidnie nas oszukiwali. Żadne zbiorniki dla Rosjan, tylko wielkie maszyny gromiące naszą dumę.
Jeszcze nie jest za późno, jeszcze mamy szansę. Opracowałem projekt naszego czołgu. Jeszcze nie do końca, ale...
Pośpiesz się, nie widzisz, co oni dzięki tym maszynom z nami robią?
Natürlich.
Francuskie, rosyjskie, amerykańskie, jeszcze tego nam tutaj brakuje. Pokaż, co masz.
Natürlich. To jest nasz wstępny projekt.
Jaki wstępny projekt, Vollmer? To ma być gotowe na zaraz.
Ja rozumiem, ale muszę jeszcze zapoznać się z projektem brytyjskim. Muszę jeszcze zapoznać się z wadami i zaletami.
Wadami oni robią z nami co chcą. Wiesz co? Mam pomysł. Chcesz się dowiedzieć więcej o tym Marku? Wyślę cię na front, przyjrzysz mu się z bliska i wrócisz z gotowym już projektem.
Nie, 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 nie! Ja wszystko zrobię jak można najszybciej. No, to może teraz powiem, co już mamy.
To jest twoje 5 minut.
No, na pewno będzie cięższy niż brytyjski. Na pewno zawierał więcej ludzi niż ten brytyjski.
To ja rozumiem.
Na pewno będzie wyposażony w armatę i karabiny maszynowe, ale szczegółów jeszcze nie wiem. Nie znam.
To nam zaraz wojna się będzie kończyć, alianci są coraz bliżej, a ty mi tutaj z takim planem? Ogarnij się.
No dobrze, to ja zamykam.
Pierwsze czołgi niemieckie pojawiły się na polu bitwy dopiero 21 marca 1918 roku. Państwa centralne przegrały tę wojnę, między innymi przez angielski wynalazek, który, jak się później okaże, nie był jednorazową ideą walki.
Wodzu, musimy porozmawiać o produkcji czołgów. Jest wódz pewien, że musimy tak inwestować w ten rodzaj produkcji?
Pamiętasz pierwszą wojnę światową? Pamiętasz, co się stało z Niemcami?
No, polegli, bo Amerykanie...
Żaden Amerykanin! To brytyjski wynalazek tank przyczynił się do ich klęski. Nie jestem ślepy, widzę, co się dzieje na zachodzie. Hitler jest coraz bardziej niebezpieczny. Najpierw Anschluss Austrii, teraz ta Czechosłowacja.
Ale Hitler chyba nie jest taki głupi, żeby atakować tak rozległy kraj jak nasze imperium.
Na razie nie. Staram się go jeszcze pozyskać na jakiś czas.
Ale gdyby jednak zaatakował, to obecny stan nam nie wystarczy.
Na razie nie. Przede wszystkim postaram się uspokoić sytuację międzynarodową. Bardzo dobrze, że 7 lat temu kupiliśmy te dwie sztuki od tego Amerykańca, Christiego.
No, może zamiast na ilości lepiej skupić się na jakości.
Ilość to jakość sama w sobie. Czemu podważasz me słowa? Chcesz tak szybko wylądować na Kamczatce?
Przepraszam, wodzu.
Przede wszystkim wojna teraz by wyglądała zupełnie inaczej. Gdyby Mikołaj II miał takie maszyny w swojej armii, to na pewno nie byłoby naszego cudownego Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich.
Niemcy mają plan, jak odwrócić losy wojny światowej.
Jakiż plan?
Mają ogromną ilość czołgów. Nazywają je tygrysy. Planują zmasowany atak.
Nonsens! Nie pokonają nas za Stalingradem! Nie pokonają nas i teraz! Wszystkie czołgi na zachód! Jazda!
W dniach od 5 lipca do 23 sierpnia 1943 roku między siłami niemieckimi a radzieckimi rozegrała się bitwa na Łuku Kurskim. Uznaje się ją za największą bitwę pancerną świata, a także obok Stalingradu za jedną z najważniejszych na froncie wschodnim. Gdyby wojska Stalina nie wygrały tej batalii, nie wiadomo, jak dalej potoczyłyby się losy wojny. Druga wojna światowa była potwierdzeniem tego, że czołg nie był jednorazowym wymysłem brytyjskim, ale że stał się nowym wyznacznikiem potęgi zbrojnej. Każda profesjonalna armia powinna być w nie wyposażona.
A pamiętasz, Nikita, jak ci mówiłem, że bez tych maszyn nie wygramy tej wojny?
Nigdy nie wątpiłem w naszego wodza.
Patrz, to jest nasza duma. T-34.
Niesamowicie się prezentują.
Ale to nie koniec. To nasz nowy kierunek w agresywnych stosunkach międzynarodowych. Nie przestajemy z produkcją. Ludzie muszą wiedzieć, że żyją w największym imperium w historii tego świata.
Już ja o to zadbam.